Ostatni odcinek o usuniętych scenach z filmowej adaptacji Władcy Pierścieni bardzo wam przypadł do gustu. I zgodnie z waszymi prośbami dziś zajmiemy się kolejną częścią. Dla przypomnienia, te usunięte sceny nie pojawiły się nawet w wersji reżyserskiej filmu i krążą po internecie w postaci planów, rozpisek, pojedynczych zdjęć czy po prostu nagranej sceny zza kulis. Dziś zajmiemy się dwoma wieżami. Miłego oglądania. Zacznijmy sobie od pościgu trzech łowców za orkowym garnizonem. Planowano, by orkowie Saurona i Uruk-hai Sarumana spotkali się nieco później, podczas drogi do Orthanku. Ostatecznie uznano jednak, że trzeba pchnąć fabułę w takich mniej znaczących momentach do przodu znacznie szybciej. Orkowie mieli też mieć o wiele więcej przystanków po drodze, podczas których miały toczyć się między nimi jakieś dyskusje. Poza samymi słowami Jacksona, potwierdzenie tego mamy też w tej oto scenie. Trójka łowców napotyka na swej drodze spalone zwłoki kilku orków. To być może łączy się z tym nieużytym klipem Eomera. Przywódca jeźdźców zdaje się polować tutaj na jakieś zagrożenie. Być może nawet część walk miała toczyć się już za dnia. Wracając do naszych trzech bohaterów biegających wesoło po wzgórzach. Tego też jest więcej, ale domyślam się, że po prostu wybrano najciekawsze ujęcia, a materiału było o wiele, wiele więcej niż to, co tutaj widzicie. Aktorzy mieli przez długi czas biegać po górach, udając, że tropią, a helikopter pojawił się raz na jakiś czas i robił im epickie ujęcia. A właśnie, kojarzycie tę scenę, jak Aragorn kopie hełm leżący na ziemi i Viggo Mortensen łamie sobie palec? To już chyba jest znane wszystkim, którzy oglądali jakąkolwiek wersję Władcy Pierścieni, ale scena oryginalnie była dłuższa. Viggo przekuł swój fizyczny ból w prawdziwy żal po stracie przyjaciół. Później następuje oczywiście tropienie hobbitów po śladach, przeplatane z krótkimi wstawkami dotyczącymi tego, co działo się poprzedniej nocy podczas ataku. Ten nocny segment też był o wiele dłuższy i nakręcono tak naprawdę całą ucieczkę niziołków, tylko potem ją pocięto i zrobiono to, co dobrze już znamy. Moim zdaniem był to bardzo dobry ruch, bo pokazany nam styl tropienia jest bardzo dynamiczny i wciągający. Wycięto także kilka scen z drzewcem, w których dość dużo mówił jak na niego i wyrażał swój gniew na temat innych ras niszczących jego lasy. Uważam, że te sceny bardzo dobrze by wpłynęły na odbiór drzewca i dodałyby mu motywacji do ruszenia na Isengard. W kinowej wersji drzewiec wydaje się być obojętny na sprawy Śródziemia, aż do momentu, gdy widzi wycięte na skraju lasu drzewa. Podczas gdy w książce to właśnie podczas swej opowieści o Sarumanie coś w nim pęka.
Podczas podróży z Fangornu do Edoras trójka łowców i Gandalf mieli mieć też najwyraźniej jakiś przystanek, na co wskazuje ta scena. Gandalf mówi w niej Aragornowi o przymierzu, jakie zostało zawarte między dwoma wieżami i dostajemy bardzo ładne ujęcia na Isengard i Mordor. Nie jest to jednak scena, która wprowadza coś niezwykle istotnego lub odkrywa przed widzem jakąkolwiek tajemnicę, a w zasadzie wprowadza w błąd, bo sugeruje, że tytułowe dwie wieże to Orthanc i Barad-dûr, a nie jak w oryginale zamierzał Tolkien, Orthanc i Minas Morgul. Ze stolicy Rohanu wycięto kilka scen z Grimą, jak obmacuje Eowynę, jak wyrzucają go z Meduseld, a on jeszcze rzuca w ich kierunku kilka zdań, czy nawet moment, w którym pluje na Aragorna, gdy ten ratuje go przed ciosem Theodena. Będąc bardziej precyzyjnym, Grima miał opluć pierścień Aragorna, czyli już tak książkowo mówiąc pierścień Barahira, jedną z rodowych pamiątek królewskiej linii Numenoru. Zmieniono też finalnie początkową aparycję Theodena, która miała wyglądać tak. I dzięki Bogu, bo ta wersja strasznie mi się nie podoba. Co prawda Theoden wciąż wygląda jak człowiek wymęczony przez jakąś paskudną chorobę, ale ta filmowa wersja, cała osiwiała wersja, dodaje mu jeszcze sporo lat, przez co późniejsza zmiana zdaje się być o wiele efektowniejsza. Dalej już kilka ujęć z podróży do Helmowego Jaru. Możecie popatrzeć, jak wygląda surowa wersja walki z wargami, czy raczej walki z cieniem w wykonaniu Aragorna. Powiem tak, ciężko tu coś ocenić, bo mało też widać. Później, jak nieprzytomny zmierzał ku warowni, miał jeszcze przejechać koło obozowiska orków, a nie tylko widzieć ich gdzieś w oddali, ale postanowiono ponownie przyspieszyć fabułę. Osobiście cały ten wątek z napadem wargów i spadkiem Aragorna z klifu uważam jako nietrafiony pomysł, więc dobrze, że sobie to odpuścili. Na miejscu wita go Gimli i ucięto improwizację Rysa, który bardzo wczuł się w postać krasnoluda. Jackson chciał też poszerzyć wątek miłosny Aragorna i Arweny w dwóch wieżach, ukazując ich za młodu. Viggo w tym celu zgolił swoją brodę, ale finalnie nic z tego nie wyszło. Nadzieja umiera ostatnia i być może kiedyś jeszcze zobaczymy te nagrania, bo Jackson stwierdził, że może dołączy je do jakiegoś jubileuszowego wydania filmów w przyszłości. Będąc już przy elfach. Samo wprowadzenie elfickiej armii ni stąd, ni zowąd do Helmowego Jaru pod pozorem sojuszu, który kiedyś istniał między rasami, było już mocno krytykowanym przez fanów zabiegiem.
Ciekawe, co by się zatem stało, gdyby Jackson został przy swojej pierwotnej wizji, w której to sama Arwena miała przybyć do Helmowego Jaru. Nagrali nawet kilka scen z Liv Tyler w fortecy i miały one ostudzić trochę zapał Eowyny względem dziedzica Isildura. Co więcej, Elrond i Arwena mieli udać się wcześniej wspólnie do Galadrieli i prosić ją o pomoc. I teraz tak. Pomysł z wojowniczą Arweną w Helmowym Jarze uważam za całkiem poroniony, ale samo pokazanie, że to Elrond prosi Galadrielę o wysłanie wsparcia dla Rohańczyków, jest już spoko, bo daje to jakiekolwiek podwaliny pod to, że cały zastęp elfów przybywa nagle do Helmowego Jaru. Tymczasem po drugiej stronie palisady mamy tylko kilka zdjęć przedstawiających Sarumana i Grimę na jednym planie. Fajnie byłoby zobaczyć trochę więcej z relacji tych dwojga i jak Saruman się nim wysługiwał. Tu jakieś ujęcie przy produkcji orków, tu coś z wnętrza Ortanku. Z tego, co mówiła jedna z osób zaangażowanych przy pracy nad filmem, Saruman miał nauczać Grimę, jak wysysać życiową energię z króla Rohanu i jak przygotować kraj do zmiany władzy. Widać zatem, że pomysł był, ale no nie został niestety wykorzystany. Tuż przed samą bitwą mieliśmy jeszcze uświadczyć przemowy Theodena do narodu, by podbudować trochę morale, ale Jackson uznał, że to, w jaki sposób Bernard Hill zagrał swoją postać, jest motywujące samo w sobie. Ja akurat jestem wielkim fanem filmowych przemówień Theodena i nie pogardziłbym taką sceną. W samej bitwie oczywiście usunięto sceny nagrane wyłącznie pod zwiastuny, a także przycięto kilka scen. I to przycięto bardzo, bardzo mocno, ponieważ nagrania walczących ze sobą kaskaderów można było ponoć oglądać przez dobre kilka godzin. Zapewne dali nam tylko te najlepsze fragmenty, ale szczerze chciałbym zobaczyć tego więcej, by ta bitwa nie wychodziła tak blado w porównaniu z bitwą na polach Pelennoru. Pozbyto się także brutalnych scen z udziałem orków. Wracając jeszcze do wojowniczej Arweny, w scenie, w której Aragorn biegnie Haldirowi na pomoc, tak naprawdę ruszał wtedy w kierunku Arweny, która pojedynkowała się z Urukami. I tu jeszcze jedno ujęcie na Arwenę w Helmowym Jarze. Tak jak tych scen z Liv Tyler kompletnie nie żałuję, tak szkoda, że zabrano nam całkiem sporo scen z walecznym Aragornem, w których Viggo dawał z siebie sto procent. Walka toczyć miała się także w jaskiniach, gdy twierdza została już niemalże zdobyta przez Uruków. Tam Eowyna miała nie tylko bronić bezbronnych przed starającymi się przedostać orkami, ale także miała odebrać poród kobiecie imieniem Morwena. Kim jest Morwena, zapytacie? Otóż jest to matka tych dwóch dzieciaków, co uciekli z wioski atakowanej przez Dunlendingów. Po całej akcji do jaskiń wchodzi jeszcze Aragorn, na którego widok Eowyna jest zachwycona. Jak zawsze zresztą.
Przejdźmy teraz do wątku Froda, który jest kompletnie oddzielony od wydarzeń w Rohanie. Po pierwsze wycięto kilka scen, które rozbudowywały relacje między Frodem i Samem, a także kilka dodatkowych ujęć z ich katorżniczej wędrówki. Poniekąd rozumiem, dlaczego tak mogło się stać. Dwie wieże łączą tak naprawdę dwie różne księgi w jeden wielki miszmasz i trzeba było balansować między mozolną i ciężką przeprawą do Mordoru, a szybszymi wątkami związanymi ze zdradą Isengardu. Wątek Froda i Sama jest oczywiście bardzo interesujący, szczególnie w książkach, ale w nadmiarze może być nużący dla przeciętnego kinowego odbiorcy, który łaknie trochę szybszego tempa akcji. Szkoda tylko, że pozbawiono nas dodatkowych scen z Gollumem, bo świetna gra aktorska Andy'ego Serkisa poszła na marne w tym momencie, a jego w roli pokracznego Smigola mógłbym oglądać bez końca. Ciut inaczej wyglądały też początkowo spotkania niziołków ze strażnikami Ithilien. Byli nieco bardziej brutalni. Na przykład tutaj rzucają Samem jak workiem kartofli. Scena przesłuchania Golluma także była o wiele brutalniejsza, przez co również ją przerobiono. Całkiem natomiast pozbyto się lekko absurdalnej sceny, w której Faramir doznawał wizji tego, co może stać się z Frodem. Było to częścią jego wewnętrznej batalii, czy zabrać pierścień, czy jednak puścić niziołków wolno. Zobaczcie zresztą sami, jak absurdalnie wygląda ta scena. Uważam, że to jeszcze bardziej zepsułoby przedstawienie Faramira, który w książkach był kompletnie inną postacią. Aktorzy grający niziołków byli też zawiedzeni w jednym z wywiadów, iż usunięto niemalże całą scenę ich pojedynku. Usunięto to może za dużo, bo ona cały czas jest w filmie, tyle że sprowadza się do przeturlania po schodach i później Froda wyjmującego swoje żądło i gotowego dźgnąć Sama, a oryginalnie ich szamotanina trwała znacznie dłużej. I tak docieramy do końca dwóch wież. Zostaje nam jeszcze Powrót Króla i Hobbit, jeśli będziecie tym zainteresowani. Dziękuję wszystkim za wspieranie kanału i do następnego.